Witajcie, drodzy moi. Dziś nasze spotkanie będzie krótkie, takie przypominające. Zapewne zapytacie mnie, a o czym ma nam przypominać? Otóż 21 i 22 stycznia mamy dwa wspaniałe święta. Dzień Babci i Dzień Dziadka. Przyznacie, że to szczególne święta? Bo dla nas nasze babcie i nasi dziadkowie są właśnie szczególni i niezwykli. Kocham cię, babciu. Ty wiesz o tym, bo jesteś słońcem moim złotym. Ty opromieniasz moje dni. Bardzo cię kocham, uwierz mi. Ty jesteś, babciu, mą radością. Otaczasz ciągle mnie czułością. Dajesz mi uśmiech, dobre słowo i wokół mnie już kolorowo. Ocierasz łezki też czasami, gdy smutny jestem, zatroskany. Nigdy nie krzyczysz, nie narzekasz. Pod szkołą na mnie ciągle czekasz. Jesteś jak wróżka, dobra, jasna i taka moja, moja własna. A ty, mój dziadku, mój kochany, nad moim losem zatroskany, na długi spacer mnie zabierasz i ciepłą kurtkę mi ubierasz. Jesteś tak dobry i wspaniały, że jesteś światem moim całym. Z tobą niczego się nie lękam, gdy w twojej dłoni moja ręka. Dziś z tego serca płyną dźwięki, jak piękne nuty mej piosenki. Żyjcie mi długo, kolorowo, niech słońce świeci wam nad głową. Niech życie daje wam radości, uśmiechy, zdrowie, wspaniałości. Niech się wam spełnią dziś marzenia, nawet te trudne do spełnienia. Kochani, do babci i do dziadka powinniśmy biec w każdej chwili, by w każdym momencie okazywać im swoją miłość. My dzisiaj też chcemy wam pomóc w przygotowaniu właśnie niespodzianki, a będzie to laurka dla babci i dla dziadka.
Pod filmem w opisie znajdziecie linki do aż 3 laurek. Jedna laurka to będzie laurka dla babci, druga to będzie laurka tylko dla dziadka, a kolejna to będzie laurka i dla babci, i dla dziadka razem. Znajdziecie również linki do 3 rodzajów życzeń. Jedne życzenia są tylko dla babci, są również życzenia tylko dla dziadka oraz życzenia dla babci i dla dziadka razem. Mam propozycję. Niech każdy z Was wybierze sobie to, czego potrzebuje. Możecie wydrukować spokojnie właśnie te i laurki oraz życzenia. Oczywiście trzeba je później ozdobić według własnego pomysłu. Życzenia najlepiej wyciąć i wkleić do wnętrza laurki. No i oczywiście napisać datę 21 i 22 stycznia 2021 roku. Oczywiście, kochani, mam nadzieję, że taka laurka sprawi waszym babciom, waszym dziadkom ogromną frajdę i będzie dla nich powodem do dumy, że mają takie wspaniałe wnuki. I oczywiście pamiętajcie również, że Dzień Babci i Dzień Dziadka to powinien być dzień każdego roku celebrowany, ponieważ nasze babcie i nasi dziadkowie są tak kochani, tak dobrzy, mają w sobie tyle mądrości, że powinniśmy spędzać z nimi jak najwięcej czasu. A więc, moi drodzy, ja już się z wami dzisiaj żegnam i odsyłam wam do opisu pod filmem. Skorzystajcie z linków, możecie wydrukować, możecie narysować własnoręcznie, obojętnie co zrobicie, byle praca wykonana była z sercem i wręczona od serca. Kochani, a ja was proszę, uściskajcie swoich dziadków od nas i życzcie im wszystkiego dobrego. I ja was dzisiaj ściskam i żegnam was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!